Młodzi ludzie, którzy mnie obserwujecie, interesujecie się modą i zastanawiacie się nad swoją przyszłością. Chcielibyście pracować w świecie mody? Czy wasza odpowiedź to tak, bo można nosić tyle fajnych ubrań? To ja może zapytam inaczej. Chcesz chodzić ładnie ubrany? Czy interesujesz się modą i chcesz tę modę sprzedawać, tworzyć albo projektować? Nie zrozumcie mnie źle, nie chcę nikogo zrażać do pracy w tej branży. Chciałbym natomiast, abyście spojrzeli na nią trzeźwo i zastanowili się, co lubicie robić. Jeżeli interesuje was handel, sprzedaż, doradztwo, to wtedy faktycznie warto się zainteresować pracą w sklepie, zacząć od sieciówek i przechodzić do sklepów nastawionych bardziej na eleganckie ubrania z czasem, kiedy już nabierzemy trochę tego doświadczenia.
Pokaż mi swoje towary.
Jeżeli interesuje Was projektowanie ubrań, to wtedy warto zainteresować się szyciem, krawiectwem, konstrukcją odzieży. Zaczynasz pewnie od prostych korekt, może chwilę posiedzisz na taśmie produkcyjnej w jakiejś szwalni, zdobywasz doświadczenie i będziesz mógł myśleć, co dalej. Jeżeli interesuje Cię na przykład marketing marek odzieżowych, to dobrze jest też popracować trochę jako sprzedawca, żeby w ogóle poznać ten świat od środka. Jeżeli natomiast interesuje Cię po prostu chodzenie w ładnych ubraniach, to możesz zostać bankierem, prawnikiem, lekarzem, informatykiem, kim tylko chcesz. Nie musisz pracować w branży modowej, żeby się tą modą interesować i żeby ubierać się w eleganckim stylu. Chcę tylko jeszcze dodać, że na pewno w życiu będziesz bardziej żałował rzeczy, których nie zrobiłeś, niż te, które zrobiłeś, a które ci nie wyszły. Jeżeli kusi cię ten świat mody, no to spróbuj. Sam się przekonasz. I nie patrz na to jak na stratę czasu, bo nawet jeżeli to nie będzie coś, co będziesz chciał robić całe życie, to jest to zdobyte doświadczenie, które zawsze będziesz w stanie wykorzystać, niezależnie od tego, czym będziesz się zajmował i co będziesz robił. No i jak zawsze, jeżeli interesują cię kwestie związane z modą, to zaobserwuj mój profil. Bardzo dziękuję.